Zaległe newsy z sierpnia. Wrzucam je, bo trochę się działo. Byłem przeziębiony i coś tam, stąd opóźnienie. A przechodząc do informacji. Colnago pokazało ramę C68 pod szczęki. Jest to o tyle ciekawe, że w zasadzie żaden z dużych producentów nie produkuje już rowerów szosowych pod szczęki, a jednak Colnago zdecydowało się wypuścić taką ramę. Frameset waży kilogram i 80 gramów, a kosztuje 6750 euro, czyli na nasze gdzieś 25-30 tysięcy złotych. No, nie jest to mało, ale jednak widać, że Włosi konserwatywnie podchodzą do tematu i widzą potencjał czy potrzebę w produkowaniu jeszcze takiej wersji. I szczerze Wam powiem, że ja chętnie kupiłbym wersję pod szczęki, chociaż ostatnio przewinął mi się przez ręce C68, który był na, chciałoby się powiedzieć, był na duraace'ie, a wyjechał na kampie, albo odwrotnie, był na kampie, a niestety wyjechał na duraace'ie. I co gorsze, trzeba przyznać, że na tym duraace'ie naprawdę ładnie wyglądał. Wjechał tam nowy wózek Ceramic Speeda o nowych kształtach, także naprawdę fajna maszynka, fajnie wyszła na kołach Campagnolo, to już taki totalny miszmasz egzystencjonalny, ale naprawdę fajnie to wszystko wyszło wizualnie. No i na pewno rower świetnie jeździ, co zresztą potwierdza jego właściciel. No dzisiaj newsy lecą z zydelka, bo na fotelu, jak widzicie, przez chwilę nieuwagi straciłem miejsce, bo rozparł się tutaj pikselek. Drugi news z sierpnia miał dotyczyć nadchodzącego TourDeFrance Femme. Po tym, jak niezbyt korzystnie ułożyły się dla naszych zawodniczek szosowych Igrzyska Olimpijskie, chciałem zaznaczyć, że jeszcze właśnie będzie duża szansa powalczyć na TourDeFrance. Kasia Niewiadoma zrobiła nam wszystkim olbrzymią niespodziankę. Po niesamowitej walce do ostatnich metrów ostatniego etapu o 4 sekundy pokonała Demi Vollering. Mnóstwo szczęścia, mnóstwo ciężkiej pracy całego zespołu Niewiadomej. Super ten start wyszedł dziewczynom, super, że Kaśka Niewiadoma dowiozła to zwycięstwo. Jest to, zaryzykuję, chyba największy sukces polskiego kolarstwa z ostatnich lat. Poprzedni taki duży sukces to chyba Mistrzostwo Świata Michała Kwiatkowskiego, mimo że Mistrzostwo Świata nie waży tyle co zwycięstwo w TourDeFrance, który jest jednak wyścigiem etapowym. Oczywiście kolarstwo kobiet przyciąga mniej kibiców, mniej sponsorów, mniej pieniędzy, mniej tym dziewczynom płacą, wyścigi są krótsze, także nie do końca porównywalne niestety jest kolarstwo męskie i damskie, ale ja osobiście bardzo kibicuję paniom, bo ściganie damskie jest jakoś tak dla mnie ciekawsze niż to W ostatnich latach bezduszne ściganie męskie. Tutaj nie będziemy na razie rozwijać tematu. Mega wielkie zwycięstwo, bardzo fajny sukces. Myślę, że troszeczkę to pomoże dyscyplinie, która jest bardzo ciężka, niebezpieczna, słabo finansowana, mało pokazywana w naszym kraju i generalnie bycie kolarzem to ciężki kawałek chleba, także super, że nasi odnoszą takie sukcesy. Ostatni news z pakietu sierpniowego to czeski Ironman w Hradec Kralove. Jak było na miejscu, możecie zobaczyć w krótkim filmiku z kamery Insta360 na moim kanale. No, muszę jeszcze popracować nad renderowaniem czy tam wrzucaniem tego materiału, bo gdzieś po drodze jakość zmieniła się na nagranie kalkulatorem. Jak ktoś wie, jak to ustawić, żeby się wrzuciło po ludzku, możecie wpisać w komentarzach. Ale wracając do samej imprezy, pierwszy raz polska ekipa Sport Evolution organizowała pierwszego Ironmana w Czechach, oczywiście we współpracy z ekipą na miejscu. Hradec Kralove, niewielka miejscowość w Czechach, dość blisko polskiej granicy. Fantastyczna lokalizacja, bardzo fajne miasteczko, mega fajna oprawa na miejscu, na przykład dwie alejki pełne food trucków, także można było w przerwach pomiędzy zajęciami swoimi, czy startem, czy po starcie, skorzystać właśnie i napić się czeskiego piwka i pojeść dobre rzeczy, naprawdę fajne z food trucków. Bardzo fajna atmosfera, ładna sceneria miasteczka, fajne emocje. Myślę, że jest to lokacja, która może się podobać i może zdobywać swoich zwolenników. Nagrałem też dla Was czeskie sprzęty w strefie zmian. Nie obiecuję, że to kiedyś zmontuję, ale jest taka szansa, że jak znajdę kiedyś wolną chwilę, to ten materiał ogarnę i też wleci na kanał. Tyle pierwszych newsów z sierpnia. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!